Od dawna miejsce, jakim jest Medjugorje, wprowadza miliony wiernych w niezwykły klimat modlitwy, pokoju i nadziei. To miejsce, gdzie niebo dotyka ziemi, a ludzie każdego dnia przybywają, by słuchać przesłań, które niezmiennie powracają od Maryi, Matki Bożej. Rok 2025 przynosi nowe światło i nowe wezwania, które pragną przemówić do serc tych, którzy pragną głębszej relacji z Bogiem i bliskości z Matką. W naszych czasach, pełnych pośpiechu i chaosu, te przesłania stanowią latarnię, która prowadzi duszę ku prawdzie i miłości, przypominając, że Bóg zawsze jest blisko, gotów wysłuchać, podnieść i poprowadzić. Nowe przesłania z Medjugorje na rok 2025 przypominają nam, że pokój jest darem, który możemy odnaleźć tylko wtedy, gdy otworzymy swoje serca na obecność Boga. Matka Boża, pojawiająca się od ponad 40 lat, mówi nie tylko do tych, którzy spotykają ją fizycznie, lecz do wszystkich, którzy z wiarą słuchają jej słów, którzy pragną przemiany wewnętrznej i odnowy duchowej. Te przesłania są jak delikatne światło, które rozprasza mrok naszych codziennych trudności i obaw. W roku 2025 usłyszymy o jeszcze głębszym zaproszeniu do nawrócenia, do podjęcia wielkiej duchowej walki z tym, co odciąga nas od miłości Bożej. W centrum tych słów stoi wezwanie do modlitwy, nie tylko jako obowiązek, lecz jako najpiękniejsza rozmowa z naszym Ojcem w niebie i Jego Najświętszą Matką. Medjugorje uczy nas, że to codzienna modlitwa, szczera i pełna ufności, może przemienić nasze życie, nasze rodziny, a nawet całe społeczeństwa. W czasach, gdy świat zdaje się pogrążać w zamęcie konfliktów, niepokojów i zwątpienia, Matka Boża wskazuje nam, że prawdziwy pokój zaczyna się w sercu każdego człowieka, który przyjmuje jej wezwanie. Świadomość, że Maryja jest obok nas, gotowa prowadzić, bronić i kochać, jest źródłem niesamowitej odwagi i nadziei. Rok 2025 nie będzie zwykłym rokiem w historii wizji Medjugorje. To czas, kiedy przypomnienia skierowane do nas stają się jeszcze bardziej osobiste, jeszcze bardziej głębokie. W tych przesłaniach Matka Boża nie tylko prosi, ale wręcz błaga nas o świadectwo życia w miłości i pokoju. Wzywa do życia, które nie jest ograniczone przez lęk, ale wypełnione odwagą wiary i miłosierdzia. Każdy z nas jest zaproszony, by stać się częścią tej duchowej rewolucji pokoju, która zaczyna się od nas samych. Nie ma większego zadania niż być narzędziem Bożej miłości w codziennym świecie, w naszych relacjach, słowach i uczynkach. W tym szczególnym czasie Medjugorje przypomina więc o sile sakramentów, zwłaszcza Eucharystii i pojednania.
To tam, gdzie odnajdujemy największe źródło łaski potrzebnej do przemiany serca. Możemy odczytać dla siebie w tych przesłaniach nieustanne zaproszenie do odbudowy troskliwego, czułego życia duchowego. Życia, które nigdy nie traci nadziei, nawet gdy świat smuci się ciemnością. To właśnie przez życie sakramentalne uczymy się codziennie na nowo roztaczać Bożą radość i pokój wokół siebie, nie zważając na przeciwności, które nas dzielą. Nie możemy zapomnieć, że Medjugorje to także wezwanie do braterstwa i jedności między ludźmi, niezależnie od tego, kim są i gdzie żyją. Maryja jako matka wszystkich uczy nas, że każdy z nas jest powołany do otwarcia ramion i serca na bliźnich, do budowania mostów przebaczenia i pojednania. To prawdziwa siła Kościoła, wspólnoty, w której miłość do Boga przejawia się także w miłości do drugiego człowieka. Rok 2025 niesie zatem przesłanie, że autentyczna wiara jest zawsze żywa i gotowa działać w świecie, nawet wtedy, gdy wydaje się on podzielony i pełen niepokojów. Na koniec tego pierwszego rozdziału warto zatrzymać się nad pięknem życia codziennego w świetle przesłań z Medjugorje. To nie jest tylko historia o wizjach czy cudach. To żywe doświadczenie, które każdy z nas może przeżyć, gdy zdecyduje się oddać swoje życie Maryi i Bogu. Nowe przesłania zapowiadają, że rok 2025 będzie okresem intensywnej duchowej odnowy dla wielu osób, które otworzą się na ten dar. Zanim przejdziemy dalej, warto zastanowić się, jaka zmiana może zacząć się w naszym własnym sercu właśnie teraz, gdy słuchamy tych słów pełnych nadziei i miłości. W miarę jak zgłębiamy kolejne słowa przekazane przez Maryję, nie sposób nie odczuć, jak bardzo jej przesłania dotyczą naszego codziennego życia. Każde z nich to nie tylko uniwersalny apel, ale i bardzo konkretna zachęta do spojrzenia w głąb siebie, do zastanowienia się nad własnym miejscem w świecie przepełnionym niepokojami i brakiem nadziei. Współczesny człowiek tak często zmaga się z niepewnością, samotnością, lękiem przed przyszłością. I właśnie wtedy, kiedy serce jest obciążone, Boża Matka przychodzi ze swoim słowem otuchy. Zapewnia, że nawet w największym chaosie możemy znaleźć ciszę i pokój, o ile tylko otworzymy swoje serca na prowadzenie Boga. Nowe przesłania z Medjugorje wyraźnie wskazują na potrzebę odnowienia naszej wierności w małych, codziennych sprawach. Maryja przypomina, że codzienność przeniknięta szczerą modlitwą i gotowością do służby innym zmienia się w prawdziwe pole misji. Jesteśmy wezwani, aby stać się światłem dla tych, którzy żyją bez nadziei, nawet jeżeli wydaje się, że nasze gesty są niezauważalne. Rok 2025 to czas, kiedy powinniśmy odnaleźć w sobie odwagę, by pokazać światu, że zaufanie Bożej opatrzności naprawdę może przemieniać życie, zarówno nasze, jak i ludzi wokół. Medjugorje to również przypomnienie, że nie jesteśmy sami w naszej wędrówce wiary.
Cała wspólnota Kościoła, miliony pielgrzymów i ludzi modlitwy na całym świecie łączy się w jednym wspólnym pragnieniu, by żyć Ewangelią w każdej chwili. Matka Boża zachęca, byśmy tworzyli wspólnoty modlitewne, dzielili się dobrem i umacniali w trudnościach. Czasami zmagamy się z motywacją albo czujemy się zbyt słabi, by caniać świat. I właśnie wtedy warto pamiętać o sile wspólnej modlitwy, która przecież przemienia nie tylko nas, ale i bieg historii. Potężny nacisk w przesłaniach na sakrament spowiedzi i regularnej Komunii Świętej pokazuje, jak bardzo Maryja pragnie naszego pojednania z Bogiem i samym sobą. Gdy klękamy przed konfesjonałem, zostawiamy tam nasze niepokoje, słabości, upadki. I to tam zaczyna się autentyczna przemiana. Sakramenty są mostem, po którym Bóg przechodzi do naszego serca. Nie bójmy się więc częstszego korzystania z nich, nie bójmy się powierzyć Maryi wszystkich naszych trosk i planów. Ona prowadzi nas zawsze ku Jezusowi, ku pokojowi, którego świat dać nie może. W świetle przesłań na rok 2025 szczególną wagę zyskuje temat rodzin. Maryja z troską zachęca, by każda rodzina stała się małym kościołem domowym, miejscem, gdzie króluje przebaczenie, zrozumienie i autentyczna miłość. Dzisiaj, kiedy tak wielu doświadcza podziałów i braku poczucia bezpieczeństwa, warto wrócić do prostych gestów, wspólnej modlitwy, dzielenia się Słowem Bożym, bycia przy sobie także w trudnych chwilach. Czujesz to ciepło i nadzieję płynącą z tych słów? Jeżeli pragniesz być częścią tej duchowej wspólnoty, zachęcam cię serdecznie.
Zatrzymaj się na chwilę. Zastanów się, co te przesłania oznaczają właśnie dla ciebie. Masz w sobie siłę, by zacząć coś nowego w swoim życiu wiary. Możesz być dla innych światłem i inspiracją. A jeśli rozgrzało się twoje serce podczas słuchania lub czytania tych słów, jeśli poczułeś oddech nadziei i delikatny dotyk Matki Bożej, zapraszam cię teraz, zasubskrybuj ten kanał, aby być na bieżąco z duchowymi treściami, które wspólnie tworzymy. Twoja obecność naprawdę ma znaczenie. Podziel się także tym, co czujesz. Zostaw w komentarzu jedno zdanie lub nawet tylko słowo, które najbardziej dotknęło twojego serca podczas słuchania tych przesłań. Niech wspólna wymiana doświadczeń, myśli i modlitwy stworzy miejsce prawdziwego spotkania i wsparcia. Może właśnie ty swoją otwartością podniesiesz dziś kogoś na duchu. A może ktoś zainspiruje i umocni właśnie ciebie. W najnowszych przesłaniach dostrzegamy szczególne wezwanie do wdzięczności. Matka Boża zachęca, byśmy nie zatrzymywali się jedynie na swoich prośbach i lękach, ale również potrafili codziennie dostrzegać Boże dary, choćby najmniejsze promyki dobra, które rozświetlają nasze życie. Często skupiamy się głównie na tym, co nam nie wyszło, czego brakuje, co przynosi niepokój. Tymczasem Maryja podkreśla, jak ogromną siłę ma wdzięczność. Uzdrawia serce, pozwala patrzeć na świat z nową nadzieją, rodzi w nas postawę zaufania.
W 2025 roku otwiera przed nami szansa, by przyjąć tę postawę. Nawet wtedy, gdy nie wszystko układa się po naszej myśli, nawet wśród codziennych trudów. Zastanów się przez moment. Ile razy w ciągu dnia dziękujesz Bogu za to, co masz? Za rodzinę, przyjaciół, za zdrowie, albo nawet za wyzwania, które kształtują twojego ducha. W przesłaniach Medjugorje widać wyraźnie, że Maryja prowadzi nas do prostoty. Do życia, które nie goni za wielkością, lecz szuka głębi w zwyczajnych chwilach. Pomyśl, jak pięknie może wyglądać twoje życie, jeśli każdego dnia uczynisz pierwszy krok, choćby najmniejszy, w stronę wdzięczności i przebaczenia. Równie ważne jest, by nie zatrzymywać dobra tylko dla siebie. Świadectwo chrześcijańskiego życia ma zarażać innych pokojem i nadzieją. Być może akurat ty jesteś jedyną Ewangelią, jaką ktoś przeczyta w swoim życiu. Przez twoją postawę, uśmiech, gest wsparcia czy dobre słowo. Matka Boża zachęca, byśmy nie bali się być odważni w miłości, nawet jeżeli czasem niesie to trud i niezrozumienie w świecie. Warto jednak pamiętać, że jesteśmy wezwani nie do natychmiastowej doskonałości, lecz do nieustannego rozwoju i zawierzania każdego dnia Bożemu miłosierdziu. W przesłaniach na rok 2025 Matka Boża z wielką mocą przypomina, że nie mamy zostawać biernymi obserwatorami, lecz mamy być apostołami pokoju i nadziei. Ta droga jest dla wszystkich, niezależnie od przeszłości czy słabości. Być może właśnie dziś rodzi się w tobie pragnienie, by zacząć nieco inaczej patrzeć na siebie, na swoje relacje, na świat wokół. Otwórz serce na to, co nowe, a zobaczysz, jak Bóg przez wstawiennictwo Maryi przemienia rzeczywistość, nawet tę najbardziej zwyczajną. Na tej drodze nie jesteś sam. Miliony ludzi idą tą samą ścieżką, modlą się, ufają, upadają i powstają. Razem z tobą tworzą ogromną wspólnotę zawierzenia i nadziei. Ta świadomość niech dodaje sił, gdybyś kiedyś poczuł się zagubiony lub samotny. W tę podróż warto wybrać się z otwartym sercem, gotowym na prawdziwe cuda, które Maryja dla ciebie przygotowała. Czasami będą to niezwykłe znaki. Czasami po prostu cisza i spokój w głębi duszy. Wiedz, że przynależysz do tej familii. Familii ludzi, którzy pragną żyć Ewangelią na co dzień. Być może właśnie dziś będzie początkiem zupełnie nowego rozdziału twojej historii. Ufaj matce, powierz jej to, co trudne, niepewne, może nawet bolesne. Ona jak nikt inny rozumie ludzkie serce i zawsze prowadzi do Jezusa, który jest prawdziwym źródłem pokoju i szczęścia. Pozwól sobie na krótką modlitwę. Maryjo, prowadź mnie według Twojego słowa. Bądź światłem na mojej drodze i naucz mnie przyjmować przesłania Bożej miłości każdego dnia.
Jeśli zechcesz, możesz podzielić się w komentarzu tą prostą modlitwą albo własnymi słowami ufności i zawierzenia. Twój głos naprawdę ma znaczenie i może stać się inspiracją dla innych. W ostatnich przekazach Maryja wzywa nas, byśmy nigdy nie tracili nadziei, patrząc nawet na najtrudniejsze wydarzenia z odwagą i ufnością. Otacza nas opieką, a każde jej słowo budzi w sercu pragnienie przemiany, większej miłości i pokoju. Rok 2025 w świetle jej wskazań to czas duchowej odwagi i gotowości, by odpowiedzieć na zaproszenie do świadomego, pięknego życia wiarą. Matka Boża przypomina nam nieustannie: nie lękajcie się, w moim sercu jest miejsce dla każdego z was. Jeśli tylko otworzymy się na jej prowadzenie, doświadczymy prawdziwych cudów już w codzienności, w relacjach, w tym, co czasem wydaje nam się zbyt małe, by dostrzec w tym Bożą wielkość. Pamiętaj, że nie musisz być doskonały. Maryja prosi jedynie, byś oddał jej to, z czym się zmagasz, co cię niepokoi i pozwolił Bogu przemieniać twoje życie kawałek po kawałku. Ona zna twoje tajemnice i każdą łzę. Nawet jeśli czasem jest trudno, to właśnie wtedy warto powierzyć jej swój los i z wiarą iść do przodu. Wspólnota Medjugorje to nie tylko miejsce, ale przede wszystkim wielka familia ludzi, którzy wspierają się w modlitwie, szczerości i przebaczeniu. Ten czas jest dla ciebie, czas odrodzenia i odważnej decyzji, by pójść nową ścieżką wiary. Nawet jeśli wokół brakuje światła, ty możesz być iskrą nadziei dla siebie i dla innych. Przyjmij przesłania Maryi i nie bój się żyć nimi. W prostych gestach, szczerych rozmowach, uśmiechu, czułości wobec najbliższych. Twoje świadectwo ma moc. Być może właśnie twoja historia stanie się odpowiedzią na czyjąś modlitwę o ratunek. Zanim zakończymy tę wspólną drogę, pozwól, że zaproszę cię jeszcze raz. Jeśli poczułeś bliskość, pokój lub inspirację podczas słuchania tego przesłania, gorąco zachęcam, zasubskrybuj ten kanał. Ale tym razem potraktuj to jako zaproszenie do wspólnego pielgrzymowania. Tutaj naprawdę masz swoje miejsce. Chcę, by to było miejsce prawdziwych spotkań, szczerych historii, wsparcia i modlitwy. Zostaw komentarz o swojej historii z Medjugorje. Napisz, co najlepszego wydarzyło się w twoim sercu po zetknięciu z tą wspólnotą i jak przesłania Maryi wpłynęły na twoje życie. Napisz, jeśli ten materiał był dla ciebie ważny, albo czego z niego dzisiaj się nauczyłeś. Każde słowo jest dla mnie cenne i buduje przestrzeń, do której zawsze możesz wrócić. Niech ten rok będzie początkiem czegoś pięknego. Dla ciebie, dla twojej rodziny i dla całej naszej wspólnoty. Błogosławieństwo Matki i bliskość Boga niech prowadzą cię codziennie. Dziękuję, że jesteś.